Jezus powie któregoś razu, że mamy się uniżać, a Bóg nas wywyższy. Jeśli ktoś sam będzie się wywyższał, tego Bóg poniży. Jest różnica pomiędzy uniżeniem a poniżeniem. Uniżenie jest całą świadomością, że z jednej strony mam niewiarygodną wartość i godność dziecka Bożego. Jestem umiłowanym synem i córką Boga Wszechmogącego. Ale całe dobro, które mam uczynić, to jest Bóg czyniący to dobro we mnie. Że bez Jezusa nic dobrego nie jestem w stanie uczynić. Dlatego uniżam się, aby Jezus był we mnie wywyższony. Uniżam się, aby Jego dobro wytrysnęło ze mnie. I nie przypisuję sobie tego dobra, że jestem takim super i najfajnym księdzem i takie fajne rzeczy się dzieją, bo jestem taki święty. Nie, nie, nie. To Jezus we mnie. To On czyni wszystko. To, że się uśmiechniesz życzliwie do drugiego człowieka, przeprowadzisz przysłowiową staruszkę na drugą stronę, uczynisz coś dobrego dla kogoś, powiesz serdeczne, miłe słowo, to dlatego, że Jezus ci daje tą łaskę. A nie, że ty jesteś taki fajny i taki super i naj. I nie przypisuj sobie tego, bo to jest Jego łaska w tobie, Jego moc w tobie, Jego dobroć, która przepływa przez ciebie, Jego miłość, miłosierdzie, czułość, ciepło, serdeczność. Rozumiesz? To On w tobie objawia się. Ale jak sobie przypiszesz, że to ty jesteś taka fajna i święta i zaczniesz z pogardą patrzeć na tych, którzy nie mają wiary w Boga, którzy nie chodzą do kościoła. Dziękuj całym sercem Bogu za to, że ty masz tą łaskę, że ty możesz być tutaj tego wieczoru. Nie wywyższaj się nad tych, którzy lekceważą Boga, którzy lekceważą bycie w kościele, lekceważą sakramenty. Znajdź codziennie pięć minut, gdzie cię nikt nie widzi, gdzie położysz się krzyżem i powiesz: Panie, ja nie jestem lepsza niż mój mąż. To, że chodzę do kościoła, to, że się codziennie modlę, to, że uczestniczę w sakramentach, to jest Twoja łaska, za którą Ci tak dziękuję. Ale teraz chcę się modlić za mojego męża. Jesteśmy jedno. Brzemiona nawzajem mamy nosić, a w, ma- w małżeństwie w sposób szczególny. Więc to, co jest udręką, to, co jest cierpieniem, ciemnością, mrokiem mojego męża, jest również moje. Bo jesteśmy jednym ciałem. Dlatego, Jezu Chryste, przed Tobą leżę teraz w całkowitym uniżeniu. W imieniu swoim i mojego męża. I przepraszamy Cię za to, że nie chodzimy do kościoła, że się nie spowiadamy, że lekceważymy Twoje imię, że nie słuchamy Twoich proroków, że nie przestrzegamy Twoich przykazań. Ale przecież ja to robię, to mój mąż nie robi.
Wchodzisz w modlitwę Daniela. Wchodzisz w uniżenie. Dziękujesz za łaskę, ale jesteś nad, schodzisz niziutko w swojej pokorze na ten sam poziom twojego męża, twoich dzieci, syna, córki, nie, twojej żony. Nie czujesz się lepszy niż on czy ona. Bóg jest wzruszony taką modlitwą. Daniel modli się w ten sposób dwadzieścia jeden dni. I w pewnym momencie dokonuje się coś niesamowitego. Oto ma objawienie Archanioła Gabriela. Dokładnie tego samego archanioła, który przyszedł do Zachariasza, kapłana, i to przyjście do Zachariasza, konfrontacja z jego mocą, z mocą archanioła była tak dramatyczna dla Zachariasza, że zaniemówił na dziewięć miesięcy. Pomimo tego, że miał objawienie archanioła, nie uwierzył Bogu. Musiał jako kapłan zamilknąć. Kapłan jest stworzony do głoszenia słowa. Jeśli kapłan nie trwa w ciszy, jego słowo nie będzie miało mocy poruszania ludzkich serc. Wiem, o czym mówię, bo sam walczę, żeby co chwilę nie siedzieć w internecie, co chwilę nie oglądać telewizji, co chwilę nie słuchać radia. Trwać w ciszy, bo tylko cisza jest przestrzenią, w której usłyszę głos Boga i będę proklamował Jego słowo i ono wtedy będzie mieć moc poruszania serc. Zachariasz musiał na dziewięć miesięcy zamilknąć, żeby wypowiedzieć po dziewięciu miesiącach modlitwę, którą cały Kościół do końca świata będzie mówił i będzie się nią modlił. Tak zwany kantyk Zachariasza. Jest dla mnie fenomenalne, wiecie, że Bóg wprowadza w pozorne przekleństwo, nie? No bo teraz przez dziewięć miesięcy mam nie mówić. Wydaje się to czymś złym, a to jest budowanie największego błogosławieństwa, które Bóg dla ciebie przygotowuje. Po dziewięciu miesiącach ten mężczyzna, kapłan Zachariasz wypowiada modlitwę, którą miliardy ludzi będzie odmawiać do końca świata każdego dnia. Fenomenalne. Łaska musi być przygotowana przez ofiarę. Odpowiedź Boga ma być przygotowana przez ofiarę. Podstawą tego jest skrucha, uniżenie. Objawienie Archanioła dla Daniela też jest dramatycznym doświadczeniem, ponieważ jego pojawienie się spowodowało, że on upadł jak martwy. Nie był w stanie się ruszyć. Dzieci z Fatimy, kiedy miały objawienie anioła Portugalii, mówią, że przez dwa, trzy dni nie były w stanie dojść do siebie. Trwały w ciszy, nie mogły nic wypowiedzieć. Miały wrażenie, jakby były trochę pijane. Takie jest zetknięcie nadprzyrodzoności anielskiej z naszą ludzką kondycją.
Ale to, co jest najważniejsze, skarby, to to, że Daniel słyszy nieprawdopodobną nowinę. Słyszy pierwsze zdanie. Danielu, mężu umiłowany. Skarby, każdy, kto wchodzi w pokutę, czy za swoje własne grzechy, czy za grzechy innych, jest na niego wylewana niesamowita czułość Boża, niesamowita miłość. Zawsze tego doświadczam, że ja chcę doświadczyć Bożej czułości, Bożego miłosierdzia, Bożej miłości, to wchodzę w uniżenie, w skruchę serca, przepraszam Go za wszystko i trwam w tej skrusze serca. I wtedy przychodzi takie doświadczenie Jego czułości, Jego miłości, jakie nie przychodzi przez żaden inny rodzaj modlitwy. Od prośby po uwielbienie. Skrucha. Mężu umiłowany, Twoja modlitwa została wysłuchana już pierwszego dnia przed Bożym tronem. Słyszysz to? Daniel jest w szoku. Modli się dwadzieścia jeden dni. W ofierze, pokucie i w uniżeniu. I słyszy, że modlitwa Daniela została wysłuchana u Boga już pierwszego dnia. O czym to świadczy? O tym, że kiedy wchodzisz w modlitwę pokuty, twoja modlitwa będzie wysłuchana przez Boga. Jeśli walczysz modlitwą pokuty o swojego męża, o swoją żonę, o swoje dzieci, o swoje wnuki, o zbawienie tych, których kochasz, tych, którzy są blisko, tych, którzy są daleko. Walczysz o ich zbawienie. Musisz być przekonany, że twoja modlitwa została wysłuchana u tronu Bożego już w momencie, w którym rozpoczynasz swoją modlitwę. Czyli wchodzę w modlitwę pokuty jako umiłowany Syn Boga, w uniżeniu, w przeproszeniu za moje grzechy, za grzechy tych, o których walczę, za których się modlę. Składam ofiarę, która boli. W wypadku Daniela post, nie jadł, nie pił dwadzieścia jeden dni. Z całkowitym zaufaniem, że Bóg wysłuchał moją modlitwę. Zapytasz, to dlaczego dwadzieścia jeden dni? Dlaczego pierwszego dnia nie przybył Archanioł Gabriel i nie powiedział tych samych słów? Danielu, Bóg wysłuchał twoją modlitwę. Daniel mówi, Gabriel tłumaczy dlaczego. Ponieważ przez dwadzieścia jeden dni musiałem walczyć z księciem Tyru. Kto to jest? To są demoniczne moce. W momencie, w którym zaczynasz modlitwę pokuty, skruchy uniżenia, składasz w ofierze siebie, składasz ofiarę w całkowitym zaufaniu Bogu, Uruchamiasz potężną wojnę w świecie niewidzialnym. Potężną wojnę pomiędzy aniołami a demonami o człowieka, o którego walczysz. Bardzo często ludzie przychodzą do mnie i mówią, proszę księdza, jak to jest, że zacząłem się modlić, nie wiem, nowenną pompejańską, za tego kogoś jest jeszcze gorzej niż było. No właśnie dlatego. To znaczy, że twoja modlitwa jest bardzo skuteczna. Bo uruchomiłeś potężną wojnę w niewidzialnym świecie pomiędzy aniołami wysłanymi przez Boga, a demonami, które zniewalają tego człowieka. Rozumiesz, co dzieje się w świecie niewidzialnym? Dlatego najgorszą rzeczą, jaką jest, to poddać się i przestać się modlić w sytuacji, w której jest coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej. Zamiast coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. Musisz być świadomy tego, że czasami, kiedy jest beznadziejnie, zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Musisz ufać do końca. Do końca.